Hi, hi! Mam na imię Julia i jestem lektorką języka norweskiego w szkole językowej Trolltunga. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kolejne zasady dotyczące tworzenia liczby mnogiej rzeczownika. O kilku z nich opowiedziałam Wam już w poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie w opisie. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia. To da Wam pełny obraz tego, w jaki sposób odmienia się rzeczownik w języku norweskim. Zapraszam! Ale zanim zaczniemy, chciałabym skorzystać z okazji i serdecznie zaprosić Was na kursy języka norweskiego w Trolltunga. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie, ale gdyby pojawiły się jakieś dodatkowe pytania, to śmiało możecie kontaktować się z naszym biurem. Kontakt również znajdziecie w opisie. A teraz przejdźmy już do rzeczowników.
Zaczniemy dzisiaj od zasady trzeciej, czyli regel tre, zgodnie z którą odmienia się większość rzeczowników rodzaju męskiego zakończonych na E R. Są to głównie przedmioty, zawody oraz narodowości. En tysker, tyskere, tyskerne. En genser, gensere, genserne. En lærer, lærere, lærerne. Jak można zauważyć, w tej grupie dodajemy końcówkę e, aby utworzyć liczbę mnogą nieokreśloną oraz N E, aby utworzyć liczbę mnogą określoną. Istnieje jednak kilka wyjątków od tej reguły, które odmieniają się zgodnie z zasadą pierwszą, podobnie jak rzeczowniki zakończone na E L. Są to na przykład en finger, fingrer, fingrene, en sommer, somrer, somrene, en skulder, skuldrer, skuldrene, en forelder, foreldre, foreldrene. W języku norweskim są również rzeczowniki, które odmieniają się nieregularnie, gdzie w liczbie mnogiej mamy do czynienia z tak zwanym przegłosem. Są to na przykład en bonde, bønder, bøndene, ei mor, mødre, mødrene, en bror, brødre, brødrene, en far, fedre, fedrene, ei datter, døtre, døtrene, et kne, knær, knærne, et tre, trær, trærne. To tylko niektóre przykłady. Więcej możecie znaleźć pod linkiem, który znajduje się w opisie. Niestety, w przypadku tych rzeczowników najbardziej skuteczną metodą wydaje się być nauka na pamięć. Warto jeszcze wspomnieć o niektórych rzeczownikach pochodzenia obcego zakończonych na U M. W ich przypadku należy usunąć wspomnianą końcówkę um, a następnie dodać końcówkę a do liczby mnogiej nieokreślonej oraz A N w przypadku liczby mnogiej określonej. Są to na przykład et narkotikum, narkotika, narkotikaene, et antibiotikum, antibiotika, antibiotikaene.
To już wszystko na dziś. Jeśli Wam się podobało, to zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału. W ten sposób nie ominie Was żaden wartościowy filmik. W opisie do tego filmiku znajdziecie ćwiczenia dotyczące zagadnień omawianych w tym filmiku. Uwaga! Są tam też rzeczowniki nieregularne. Sprawdźcie, ile udało Wam się zapamiętać i nauczyć. No i koniecznie pochwalcie się wynikiem w komentarzu. Ha det!